Ja myślę, że ta sytuacja dla premiera jest niewygodna, dlatego że premier chciałby utrzymać poparcie większości społecznej, a moim zdaniem ta sprawa nie będzie miała poparcia większości społecznej, ona będzie miała poparcie mniejszości, takiej mniejszości, która głosuje na lewicę czy lewe skrzydło Platformy. Um, więc dla rządu ta sprawa jest niewygodna. Ona ma oczywiście poważny charakter, um, nie tylko, nazwijmy to, moralny, czy nie tylko powoduje problemy prawne, ona ma charakter ustrojowy, to znaczy tu po raz kolejny wracamy do dyskusji, do sprawy, przed którą ostrzegaliśmy wielokrotnie, a mianowicie ingerowania instytucji unijnej w nasz porządek prawny, również w nasz porządek konstytucyjnych wartości. I to jest pytanie fundamentalne dla każdych stosunków politycznych, to znaczy kto ma na co wpływ i kto sobie może na co pozwolić. Polscy politycy zapewniali przez dekady,
Może Polacy powinni mieć wpływ na takie decyzje, a nikt się Polaków nie pytał.
no może powinni mieć, ale, ale pozawieraliśmy jako naród niejasne traktaty międzynarodowe, tworząc sobie ciała i poddając się pod ich władzę. Przypomnę, że Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej został powołany traktatem lizbońskim, przed którym my bardzo gorąco ostrzegaliśmy jako przed zagrożeniem i wskazywaliśmy na to, że wyższość prawa unijnego nad prawem polskim może być dla nas bardzo groźna.